Dzień dobry Państwu. Telewizja Narodowa dzisiaj w dniu pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Spotykamy się, no właśnie, ciekawe, czy nasi telewidzowie zgadną, w którym jesteśmy miejscu Warszawy. Adam Czeczetkowicz i Eugeniusz Sendecki. Dzisiaj poruszamy kilka tematów, które, kilka tematów politycznych, które nasuwają się w związku z zaistniałymi faktami. Ruch Narodowy podjął decyzję o startowaniu w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Adamie Czeczetkowiczu, jak to skomentujesz?
Dzień dobry Państwu. Jak to skomentuję? No cóż, my Polacy powinniśmy u- brać udział w różnego rodzaju wyborach. Ruch Narodowy postanowił e, wejść w te szranki konkury. No i my trzymamy kciuki chyba, tak? Jako narodowcy dla Ruchu Narodowego.
Na pewno modlimy się o zwycięstwo dla wszystkich prawych ludzi. Zawsze bierzemy udział w tym, co dotyczy nas z zasady, ponieważ bycie narodowcem to jest właśnie bycie elitą swojego narodu, światłą elitą i nawet w niesprzyjających warunkach zabieranie głosu, tak jak my chociażby to teraz czynimy. Następnym punktem, który chcemy omówić, jest wolta Mariana Kowalskiego. Adamie.
No właśnie zdziwiła mnie ta informacja, że rzecznik O N R, który miał decydujące e, zdanie w, w strukturze decyzyjnej ruchu organizacji o nazwie Ruch Narodowy, e, po decyzji Ruchu Narodowego, tej organizacji o e, udziale w wyborach, m- mówi, że będzie zajmował się rodziną, nie chce mieć z tym nic wspólnego, jednym słowem. Tak możemy to odebrać chyba, prawda?
No przyznam się, że ze zrozumieniem przywitałem tę informację, że Marian Kowalski zawsze chce kandydować w wyborach, bo widzi to, widzi w tym sens, że podda się decyzji o kandydowaniu bądź nie kolegów z grupy decyzyjnej. No i potem dowiaduje się, że w Gazecie Wyborczej się wypowiada, że ma jakieś odmienne zdanie. Na pewno wymaga to dopytania Mariana Kowalskiego.
Samego Mariana Kowalskiego powinniśmy zapytać, ponieważ sytuacja jest co, co najmniej dwuznaczna.
No właśnie, Marianie Kowalski, dopytujemy Ciebie tą drogą, wiemy, że oglądasz Telewizję Narodową.
Natomiast ja chcę przypomnieć o tym, że Marian Kowalski publicznie zdezawuował nas osobiście, mówiąc, że nasza impreza, impreza przy pomniku Dmowskiego podczepia się pod Marsz Niepodległości. Dzwoniłem do niego po kilku dniach, prosiłem, żeby to jakoś sprostował. No, nie spotkałem się z tym sprostowaniem, więc zaczynam publicznie domagać się takiego sprostowania. Przypomnę, że narodowcy warszawscy z naszym udziałem spotykają się przy pomniku Romana Dmowskiego zawsze jedenastego listopada, od kilku dni, od kilku lat nawet, nawet w przeddzień, ostatnio nawet trzy dni przed jedenastego listopada przy tym pomniku byliśmy. Natomiast, natomiast no, kładę taką niewiedzę Mariana Kowalskiego w karb tego, że nie jest z Warszawy, może ktoś go zdezinformował, chciałbym dowiedzieć się, kto go zdezinformował. Warto o tym powiedzieć. Adamie, co ty byś powiedział Marianowi Kowalskiemu w tej sprawie?
Zapraszam na wywiad do naszej, przed naszą kamerę, żebyśmy razem ustalili fakty. Może jest niedoinformowany, nie wie o naszym istnieniu, o naszej oddzielnej imprezie o nazwie Triduum Niepodległościowe, które odbywało się przez y, trzy dni y, przed Marszem Niepodległości, czyli y, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty.
dziewiąty, dziesiąty, jedenasty listopada.
Były dwa koncerty, były degustacje różnych mięs.
Koncerty ten oto Adam Czeczetkowicz prowadził, tak, wykonał.
Wykonałem parę utworów.
Natomiast ciekawa rzecz, ponieważ my uparcie wracamy do tematu braku kamer, wracamy do tematu z pierwszego maja dwa tysiące dwunastego roku, kiedy okazało się, że niektóre osoby mają takie jakby krycie medialne ze strony przywódców Ruchu Narodowego. Przypomnę o tym fakcie napaści na mnie. W to, było to w obecności Zawiszy, Winnickiego, Tumanowicza, kiedy jakiś osiłek o wyglądzie niepolskim, ubrany militarnie, napadł na mnie, wyszarpywał mi kamerę z ręki i okazało się, że w tym samym czasie był filmowany przez policjanta. Jego sprzeciwu nie budziło to, że filmowany jest przez policję, tylko przez Sendeckiego.
Policjanta.
Nikt z przywódców Ruchu Narodowego do tej pory nie złożył mi wyjaśnień w tej sprawie. Być może ktoś liczy, że ja o tej sprawie zapomniałem. Nie, nie zapomniałem. To jest jedna z ważniejszych informacji, bo ona koresponduje z tym, co się wydarzyło jedenastego listopada dwa tysiące dwunastego i dwa tysiące trzynastego roku, kiedy uparcie okazało się, że służby Marszu Niepodległości nie są zorganizowane, jeżeli chodzi o nagrywanie, filmowanie i wewnętrzny monitoring. Ja dopatruję się w tym, że Kowalski zrezygnował Z y, uczestnictwa w Ruchu Narodowym y, upatruje się takiego, takiego schematu. Myślę tak, że Kowalski co jak co, ale jest ochroniarzem i zna się na tym i wie, że to musi wyjść. Dlaczego pilnujecie marszu? Dlaczego jest straż marszu, która nie ma kamer? Dlaczego, kto, kiedy zrezygnował z filmowania ludzi biorących udział w marszu? No dlaczego tak się stało? Marianie, o tym chcielibyśmy z tobą też porozmawiać. Nie uciekaj od tego tematu. Rozmawiaj z Polakami.
W dwudziestym pierwszym wieku, ja mówię jako prezes Podlasia dwudziestego pierwszego wieku, mamy rok dwa tysiące trzynasty, czyli już trzynaście lat jesteśmy w tym dwudziestym pierwszym wieku, a Ruch Narodowy jest chyba w dziewiętnastym.
No właśnie. Te i inne problemy Telewizja Narodowa będzie poruszała, będziemy do y, sprawy wracali, a my pozostawiamy Państwa z zapytaniem, y, zagadką, y, skąd ten dzisiejszy program był realizowany. Dla Telewizji Narodowej program realizował Eugeniusz Sendecki.